Parkuję na ręcznym pod bankiem Audi. Wbiegają do środka czerwone kominiarki. Podchodzę do kasy. Kopytem celuję w pysk. I mówię: Habarala, habarala hajs. Wszyscy leżą na ziemi zesrani. Ochroniarzowi krew leci z bani. Borxon w rękach trzyma dynamit. Wyjebał was w kosmos gang z Albanii. Ściągaj swego męża, dziwko, złote okulary, bo mam takie same. Zawsze chciałem mieć dwie pary. Dawaj to kurwo, bo ci zajebie z bani. A ty skurwielu, pakuj hajs do Samary. Ram pam pam, jeb jeb jeb. Szukam Alibaby. Gdzie on jest? Pytam Borixona, gdzie on jest. A on po drugiej stronie już wali skręt. To jest napad. Napad. Wszyscy do góry ręce. Do góry ręce jak na naszym koncercie. To jest z Albanii gang. Dwóch chorych MC. I chory producent. Muzyczne pierdolnięcie. Na mojej mordzie czerwona kominiara. Płać kurwo w funtach, złocie i dolarach. Wsadzam w mordę karabin jakiejś babie. To jest napad na bank. Zaraz będzie po sprawie. Jak ci się podoba mój czerwony kolor? Nie bój się nic. Zaraz biorą cię na oją. Nagle wpada z kopytem byku. Popek się wydziera. W jakimś innym języku. To jest gang z Albanii. Krótka piłka. Wódka, karabin, kokaina i siłka. Pop przypadkowo strzelił komuś w łeb. Bardzo przepraszamy, to była pomyłka. Zawsze jest chwila, żeby pozdrowić fanów. Nawet gang zwali siana baranów. Szybki napad na bank. C'est la vie. Kończymy robotę i zamykamy drzwi. Ege szege. Druto, cioromasta, hujo. Bank rozjebany. Wszyscy wyskakują. Silnik odpalony. Nasze Audi ryczy. Strzelam w powietrze. Ktoś ucieka po ulicy. Wszyscy zakładnicy zostali w banku. Siedzą pod ścianą. Usrani ze strachu. Pizda do dechy, lecimy na full. Niech żyje gang, a na czele król. To jest napad na bank. Wszyscy do góry ręce. Do góry ręce jak na naszym koncercie. To jest z Albanii gang. Dwóch chorych MC i chory producent. Muzyczne pierdolnięcie.